Dzisiaj sobota, piękny słoneczny dzień, więc wykorzystaliśmy go na prace porządkowe wkoło bunkra. Tutaj wzmocnimy troszeczkę nasz namiot. Trawka ładnie wszędzie wykoszona, drewno ładnie pocięte. O, tam wszędzie trawa wykoszona. Tutaj zebraliśmy mech z dachu, bo pełno mchu było. I teraz jeszcze chłopacy tam kończą robić, znaczy się zaciągać drutem dziury, które się narobiły przez te kilka lat. Idę ich wesprzeć.
No, skończyliśmy już na dzisiaj. Porządeczek ładnie zrobiony, elegancko wygląda. Ekipa już też spakowana. O, wiata ładnie stoi. Elegancko zrobione. Ławeczki pięknie pomalowane. Wszystko fajnie wygląda. Jeszcze tutaj wstawimy po dwie łaty, żeby było mocniejsze i będzie super. I chciałem podziękować tak naprawdę wszystkim, którzy byli, którzy wspomogli dzisiejszą fajną akcję. Było naprawdę zajebiście. To, co żeśmy zrobili, te płoty, to wszystko, te sprzątanie, te drewno, palety pocięte, ten mech na dachu. Także naprawdę kawał dobrej roboty. Brawo my.